Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na uroczystościach upamiętniających 86. rocznicę bohaterskiej obrony twierdzy Modlin we wrześniu 1939 roku. Spotykamy się dziś przy pomniku obrońców Modlina, aby oddać hołd żołnierzom Wojska Polskiego i wszystkim cywilom, którzy z najwyższym poświęceniem bronili tej twierdzy w obliczu niemieckiej agresji. Proszę teraz o powstanie. Uroczystość rozpoczniemy modlitwą w intencji poległych i pomordowanych obrońców Modlina oraz wszystkich ofiar II wojny światowej. Modlitwę poprowadzi ksiądz kanonik Janusz Nawrocki.
Panie Boże Wszechmogący, polecamy Twemu miłosierdziu poległych żołnierzy i cywilów, którzy oddali swe życie w obronie twierdzy Modlin i przelali swoją krew w obronie nie tylko naszego kraju, ale i wiary świętej. Boże, niech to ich męczeństwo poniesione w obronie wiary i ojczyzny wyjedna im wieczną nagrodę w niebie. Błagamy Cię o to przez mękę i śmierć naszego Zbawiciela, przez Jego Najświętsze Serce, przez przyczynę i zasługi Jego niepokalanej Matki oraz świętych patronów i patronek naszego kraju. Amen.
Modlitwę ekumeniczną poprowadzi ksiądz mitrat Andrzej Bołbot.
Do Pana módlmy się, Kyrie eleison. Wiecznie istniejący Panie chwały i Ojca Najwyższego, Synu umiłowany, wieczna światłości z wiecznej światłości. Słońce sprawiedliwości, usłysz nas, modlących się do Ciebie i daj odpoczynek duszom sług Twoim zmarłych, wszystkich żołnierzy, ludności cywilnej. Ty sam, Panie Boże, imiona ich znasz. Niewinnie pomordowanych, którzy przeto Władco wszystkich, Boże nasz Zbawco, nadzieję wszystkich krańców ziemi i będących w morzu daleko, zechciej przyjąć modlitwy oczyszczające za zmarłych, dając nam wielką nadzieję rozwiązania ich grzeszności oraz zesłanie Twojej pociechy, obdarzając ich wolnością i ochłodą, a nas tu obecnych pobłogosław, jak i wszystkich Twoich ludzi, darując koniec naszego życia pełnym pokoju i dobra. Otwórz ku ludziom swoje miłosierdzie i miłość, a na Twoim strasznym, budzącym bojaźń sądzie uczyń nas godnymi Twego Królestwa na wieki wieków. Amen. Wieczna im pamięć.
Na dzisiejszą uroczystość asystę wojskową wystawił II Mazowiecki Pułk Saperów. Dowódcą kompanii honorowej jest podporucznik Mateusz Kiciński. Proszę o wprowadzenie kompanii honorowej.
W imieniu organizatorów zapraszam teraz do zabrania głosu burmistrza miasta Nowy Dwór Mazowiecki, pana Sebastiana Sosińskiego.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, drodzy goście, chciałbym serdecznie przywitać na dzisiejszej uroczystości starostę powiatu nowodworskiego, panią Magdalenę Biernacką. Witam również wicestarostę, pana Andrzeja Pacochę. Witam dowódcę II Mazowieckiego Pułku Saperów, pana pułkownika Mariusza Uszczyńskiego, współorganizatora dzisiejszych uroczystości. Witam proboszcza parafii pod wezwaniem świętej Barbary, księdza kanonika Janusza Nawrockiego. Witam proboszcza parafii prawosławnej pod wezwaniem świętej Aleksandry, księdza mitrata Andrzeja Bołbota. Witam przewodniczącą Rady Miejskiej w Nowym Dworze Mazowieckim, panią Grażynę Nadrzycką wraz z radnymi Rady Miejskiej w Nowym Dworze Mazowieckim. Witam członków Komitetu do Spraw Organizacji Uroczystości Obchodów Obrony Modlina. Witam i dziękuję bardzo. Witam przewodniczącego Rady Powiatu Nowodworskiego, pana Marcina Gągolewskiego wraz z radnymi Powiatu Nowodworskiego.
Teraz odczytam list ministra obrony narodowej pana Władysława Kosiniaka-Kamysza. Warszawa, 20 września 2025 roku. Do uczestników obchodu 86. rocznicy obrony Modlina we wrześniu 1939 roku. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość z okazji obchodów 86. rocznicy obrony Modlina to okazja, aby uczcić pamięć bohaterskich polskich żołnierzy. Obrońców nie tylko Warszawy, ale także całej Polski i całego polskiego narodu. Obrona Modlina upamiętnia jedną z najdłużej trwających bitew kampanii wrześniowej i stała się symbolem niezłomności i poświęcenia. To tutaj polscy żołnierze stawiali opór znacznie liczniejszym i lepiej wyposażonym wojskom niemieckim, pokazując niezwykłą odwagę i determinację w obronie swojej ojczyzny. Dzisiejsze obchody ze względu na swój wzniosły charakter i miejsce pozwolą choć na chwilę poczuć ducha tamtych wydarzeń. Park Trzech Kultur oraz pomnik obrońców Modlina to symboliczna przestrzeń pamięci o naszych bohaterach. Modlin i jego obrońcy uczą, czym jest odwaga, lojalność i miłość do Polski. Dzisiejsze obchody to nie tylko hołd, ale także lekcja historii dla dzieci, młodzieży i dorosłych na temat fundamentów naszej tożsamości narodowej. Dziękuję organizatorom i uczestnikom. Niech będzie to dla wszystkich wyjątkowy czas refleksji i zadumy. Z wyrazami szacunku Władysław Kosiniak-Kamysz.
Proszę Państwa, przeczytam teraz list marszałka województwa mazowieckiego, pana Adama Struzika. Pan Sebastian Sosiński, burmistrz miasta Nowy Dwór Mazowiecki, pani Grażyna Nadarzycka, przewodnicząca Rady Miejskiej w Nowym Dworze Mazowieckim. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na obchodzone w Nowym Dworze Mazowieckim uroczystości 86. rocznicy bohaterskiej obrony twierdzy Modlin. Wybuch II wojny światowej w 1939 roku oznaczał nadejście trudnego czasu dla żołnierzy pełniących służbę w Wojsku Polskim, żołnierzy rezerwy i funkcjonariuszy Policji Państwowej. Dla Nowego Dworu Mazowieckiego wrzesień 1939 roku jest powodem do dumy z żołnierzy Armii Modlin, bohatersko walczących w samej twierdzy, broniących ojczyzny na polach Mazowsza oraz w Warszawie. Wspomnienie tamtych wydarzeń budzi także smutek i zadumę w wielu polskich rodzinach, związane ze stratą bliskich żołnierzy pochowanych na setkach cmentarzy wojennych. Obchody w Modlinie rozpoczyna tradycyjnie spotkanie pod tablicą pierwszego portu marynarki wojennej. Dla wielu młodych ludzi jest zaskoczeniem, że nieco ponad 100 lat temu polska marynarka wojenna rodziła się właśnie w Modlinie, a marynarze w 1920 roku na północnym Mazowszu brali udział w walkach z bolszewikami. Twierdza Modlin kryje w sobie jednak bardzo wiele niespodzianek i niezwykłych historii wojennych. Dla pasjonatów historii pomnik obrońców Modlina jest tylko symbolem wprowadzającym do owianego legendą świata bohaterów walk września 1939 roku. Dzisiejsza uroczystość to godny sposób oddania hołdu żołnierzom Wojska Polskiego za poświęcenie życia dla ojczyzny. Jesteście Państwo kustoszami pamięci tych, którzy heroicznie jej bronili. Dlatego pragnę gorąco podziękować za jej ochronę. To daje nam solidne podstawy budowy społeczeństwa świadomego swojej historii i odpowiedzialnego za wspólną przyszłość. Chwała bohaterom. Z wyrazami szacunku Adam Struzik. Proszę teraz o przemówienie burmistrza Nowego Dworu Mazowieckiego, pana Sebastiana Sosińskiego.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, drodzy goście. Spotykamy się dziś, by uczcić 86. rocznicę heroicznej obrony twierdzy Modlin, jednego z najważniejszych epizodów wojny obronnej 1939 roku. To tutaj, na tej ziemi, polscy żołnierze dowiedli, że odwaga, poświęcenie i niezłomna wiara w wolność mogą stać się silniejsze niż przewaga liczebna i techniczna wroga. Do 29 września w odcięciu od świata nasi obrońcy dawali świadectwo, że Polska, choć atakowana z dwóch stron przez Niemców i Rosjan, potrafiła walczyć do końca. Generał Wiktor Thommée, dowódca obrony Modlina, mówił wtedy do swoich żołnierzy: jeszcze Polska nie zginęła. Te słowa były nie tylko przypomnieniem hymnu narodowego, ale także deklaracją, że polskość trwa, dopóki trwa wola jej obrony.
Dziś, 86 lat później, świat znowu stoi wobec wielkich wyzwań i niepewności. Wojna powróciła do granic Europy, giną ludzie, niszczone są miasta, a miliony tracą swoje domy. Widzimy, jak krucha jest niepodległość i jak cennym skarbem jest pokój. Historia uczy nas, że wolność nigdy nie jest dana, że Polska uległa chwilowo, bo bohatersko walcząc. A walka ta była, jakiej świat dotychczas jeszcze nie widział. Okrucieństwo i bohaterstwo tej walki sami stwierdziliście, ale pamiętajcie, że nadejdzie dzień sądu, dzień sprawiedliwości i na ten dzień każdy z was, gdziekolwiek będzie, niech będzie gotów. Pamiętajcie słowa: upaść może naród każdy, ale zginąć tylko nikczemny, a Polacy zdają sobie sprawę, że nie zginęli. Żołnierze, dokąd mieliśmy amunicję, dokąd mieliśmy żywność, hojnie oddawaliśmy swe życie dla ojczyzny. Dziś brak amunicji, brak żywności, brak opatrunków i leków dla rannych zmusza naszego dowódcę armii i mnie do pertraktowania z nieprzyjacielem celem złożenia broni. Lecz nie w tym znaczeniu, aby uznać, że Polska zginęła. W tym znaczeniu, aby zachować życie wasze i dalszą siłę Polaków. Rozchodząc się wszyscy w nieznane dla nas strony, nie rozpraszajcie się. Nie zapominajmy nigdy, że jesteśmy żołnierzami polskimi. Nie dajmy się nikomu upić i otumanić, ale stale powtarzajmy słowem i czynem i w życiu naszym motto, odwieczne słowa naszego hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła. Tymi słowami generał Wiktor Thommée pożegnał się 86 lat temu ze swoimi żołnierzami, a czas napisał kolejny jakże smutny rozdział tej historii. I dziś, pomimo upływu lat, słowa generała Wiktora Thommée pozostają wciąż aktualne. Cześć i chwała obrońcom Modlina. Niech żyje Polska.
Zapraszam teraz do zabrania głosu starostę nowodworskiego panią Magdalenę Biernacką.
Pani Przewodnicząca, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, zaproszeni goście, przyjaciele Modlina, droga młodzieży. Spotykamy się dziś w miejscu, które dla nas ma szczególne znaczenie. Modlin to nie tylko twierdza z cegły i kamienia. To twierdza pamięci, odwagi i niezłomności. 86 lat temu, we wrześniu 1939 roku, nasi przodkowie, żołnierze, cywile, harcerze stanęli właśnie tu do walki w obronie ojczyzny. Wiedzieli, że nie będzie łatwo. Wiedzieli, że siły są nierówne, ale się nie cofnęli. Bronili Modlina do końca, z honorem, z sercem, z wiarą.
Dziś, kiedy stoimy pod pomnikiem obrońców Modlina, spacerujemy po Parku Trzech Kultur, uczestniczymy w rekonstrukcjach historycznych, oglądamy filmy o tamtych dniach, nie tylko wspominamy, ale przeżywamy historię na nowo. Uczymy się. Uświadamiamy sobie, że wolność nie jest nam dana raz na zawsze, że trzeba ją pielęgnować i szanować. Jako starosta powiatu nowodworskiego jestem dumna, że nasza społeczność tak licznie uczestniczy w tych uroczystościach, że wszyscy razem tworzymy żywą lekcję historii. To pokazuje, że pamięć o obrońcach Modlina trwa i że będzie trwać. Dziękuję organizatorom za zaangażowanie i trud włożony w przygotowanie tego wydarzenia. Szczególne wyrazy uznania kieruję do grup rekonstrukcyjnych oraz lokalnych społeczników, którzy z pasją i oddaniem pielęgnują pamięć o obrońcach Modlina. Dziękuję wszystkim uczestnikom dzisiejszych obchodów za obecność i wspólne uczczenie pamięci obrońców Modlina. Niech Modlin zawsze będzie symbolem odwagi, miejscem, gdzie przeszłość spotyka się z przyszłością. Niech będzie świadectwem, że pamięć o bohaterach września 1939 roku jest wciąż żywa i nie tylko w archiwach i muzeach, ale przede wszystkim w sercach mieszkańców powiatu nowodworskiego. I niech nigdy nie zabraknie nam tej siły, którą mieli obrońcy Modlina. Cześć ich pamięci.
Szanowni Państwo, apel pamięci odczyta porucznik Mateusz Lisek z II Mazowieckiego Pułku Saperów.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy powiatu nowodworskiego, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. 86 lat temu rozpoczęła się najokrutniejsza i najkrwawsza w dziejach ludzkości II wojna światowa, której pierwszą ofiarą była Polska. Pierwsza stanęła także do heroicznej walki w obronie prawdy i sprawiedliwości, honoru i godności narodu polskiego oraz niepodległości. Dziś, 86. rocznicę wybuchu II wojny światowej oraz obrony twierdzy Modlin, stajemy do uroczystego apelu poległych, aby przywołać pamięć bohaterów, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją niezłomną postawą oraz ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Wzywam was, bohaterscy żołnierze Wojska Polskiego, którzy w 1939 roku przeciwstawiliście się niemieckiej i sowieckiej agresji. Stańcie do apelu!
Wzywam bohaterskich obrońców Westerplatte, Helu i Gdyni, Poczty Polskiej w Gdańsku, bohaterów z Nadwarty i Bzury, spod Mławy i Zborów Tucholskich, spod Tomaszowa Mazowieckiego i Kocka, walecznych ułanów spod Krojant i Mokrej, obrońców Warszawy, Wizny i Twierdzy Modlin. Stańcie do apelu! Przywołuję mieszkańców i obrońców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej zaatakowanych przez sowieckiego agresora, żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza poległych na strażnicach granicznych, obrońców Grodna, Lwowa, Wołkowyska, Sarn i Czortkowa oraz żołnierzy spod Kodziowców, Jabłonia, Szacka i Wytyczna. Stańcie do apelu! Wzywam nauczycieli, policjantów, kolejarzy, pocztowców, osadników wojskowych, młodzież akademicką, harcerzy oraz wszystkich, którzy tworząc oddziały samoobrony, trwali w walce, godni i silni miłością do Polski. Stańcie do apelu! Was wołam, bohaterscy lotnicy i marynarze, którzy w 1939 roku w bojach w powietrzu i na morzu wykuwaliście chwałę biało-czerwonej szachownicy i bandery. Stańcie do apelu! Ciebie wzywam, generale Wiktorze Tomme, dowódco Armii Łódź i dowódco obrony twierdzy Modlin oraz twoich bohaterskich żołnierzy, niezłomnych w walce z przeważającymi siłami niemieckiego najeźdźcy o wolność naszej ojczyzny. Wołam wszystkich żołnierzy, którzy mimo tragicznej sytuacji dzielnie wytrwali na swych posterunkach w modlińskiej twierdzy do 29 września 1939 roku do kapitulacji Warszawy. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy 8. Dywizji Piechoty poległych i zamordowanych w dniach 8-29 września 1939 roku w obronie pododcinka Zakroczym Twierdza Modlin, którzy do końca z honorem wypełnili żołnierski obowiązek wobec ojczyzny. Podpułkownika Alojzego Nowaka, kapitana Władysława Giżyńskiego, podporuczników Piotra Domańskiego i Edwarda Fedorowicza, strzelca Stanisława Kińskiego, kanoniera Jana Duraja. Stańcie do apelu!
Przywołuję żołnierzy 32. Pułku Piechoty, poległych w walkach i zmarłych z odniesionych ran, którzy mężnie stawili czoła niemieckim siłom. Kapitana Tadeusza Doranta, sierżanta Stanisława Drechno. Stańcie do apelu! Was wołam, żołnierze 2. Dywizji Piechoty Legionów, poległych w walce pod Zakroczymiem. Podporuczniku rezerwy Wojciechu Kowalski, starszy sierżancie Stanisławie Drechno, kapralu podchorąży Witoldzie Lechu, strzelcu Andrzeju Zacny. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy 28. Dywizji Piechoty, którzy do końca trwali na swych placówkach pod Pomiechówkiem. Poruczników Jana Strzyżewskiego, Władysławie Lenicki, Hugo Cymermanie i Pawle Ryluku. Stańcie do apelu! Was wołam, żołnierze II Pułku Artylerii Lekkiej Legionów oraz Szkoły Podchorąży Piechoty z Ostrowi Mazowieckiej, dla których ojczyzna do końca była dobrem najwyższym i jej poświęciliście swoje młode życie. Porucznicy Krzywicki, Tadeuszu Sierakowski i Marianie Mańkowski, podporuczniku Kazimierzu Pruście Skowroński, podchorąży Teodorze Domaniecki, plutonowy podchorąży Adolfie Klementowski. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy pierwszego Pułku Artylerii Ciężkiej, którzy do końca trwali na swoich placówkach. Kapitanów Jana Henninga, Józefa Sobczaka, podporuczników rezerwy Józefa Piaskowskiego i Aleksandra Wieniewicza. Stańcie do apelu! Przywołuję was, żołnierze Batalionu Elektrotechnicznego, obrońcy ojczyzny, polegli we wrześniu 1939 roku. Majorze Romanie Jędraszko, poruczniku Janie Wnęku, podporuczniku rezerwy Stanisławie Nidziecki, strzelcu Janie Pachelczyku. Stańcie do apelu! Wołam was, modlińscy saperzy z pierwszego Batalionu Saperów i pierwszego Batalionu Silnikowego oraz Centrum Wyszkolenia Saperów, którzy ponieśliście liczne ofiary, zabezpieczając działania innych jednostek oraz budując przeprawy pod ogniem nieprzyjaciela. Majorze Kazimierzu Niemiarowski, porucznicy Henryku Fuksie, Henryku Sosnowski, Bolesławie Krajewski i Andrzeju Szośniaku, plutonowy Janie Pawlaku. Stańcie do apelu!
Przywołuję żołnierzy 13. Pułku Piechoty z Pułtuska, zamordowanych przez niemieckiego okupanta w obozach jenieckich i obozach koncentracyjnych. Stańcie do apelu! Wołam strzelców polskich, poległych w obronie ojczyzny, a wśród nich Kazimierza Kraszewskiego, Bronisława Sieranta, Jana Maszko, Mikołaja Walasa, Pawła Ludka, Jana Olszewskiego i Franciszka Majewskiego. Stańcie do apelu! Wołam wszystkich rodaków, ofiary niemieckich i sowieckich zbrodni, zamęczonych w katowniach gestapo, zgładzonych w niemieckich obozach zagłady, sowieckich łagrach, więzieniach NKWD i kazamatach Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego oraz zamordowanych w Katyniu, Charkowie, Twerze, Kijowie i wielu innych nieznanych dotąd miejscach kaźni. Stańcie do apelu! Przywołuję wszystkich żołnierzy polskich sił zbrojnych na zachodzie i wschodzie, bohaterów polskiego państwa podziemnego, heroicznych powstańców warszawskich oraz żołnierzy wyklętych, niezłomnych bohaterów powojennego podziemia niepodległościowego, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości narodu. Stańcie do apelu! Do was się zwracam, potomni. Nie zapomnijcie bohaterów, którzy do końca pozostali wierni ojczyźnie. Niech ich postacie i bohaterskie czyny, utrwalone w historii i naszej świadomości, będą dla nas przykładem miłości do Polski. Ofiara ich krwi i życia nie była daremna. Dziś w pełni możemy realizować ich testament zawierający się w haśle Bóg, honor, ojczyzna. Niech ta dewiza będzie drogowskazem dla naszej pracy i służby dla Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom! Dla uczczenia 86. rocznicy wybuchu II wojny światowej i obrony twierdzy Modlin. Salwa honorowa!
Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg! Krok na wprost! Marsz! Na prawo! Patrz!
Baczność! Spocz!